Lata dwa tysiące cztery do dwa tysiące dziesięć to okres realizacji pierwszego etapu projektu Gospodarka ściekowa na terenie Zielonej Góry i Świdnicy, sfinansowanego w ramach Funduszu Spójności z Unii Europejskiej.
Szanowni Państwo, w ostatnich latach w Zielonej Górze jest realizowane bardzo dużo inwestycji z wykorzystaniem środków unijnych. Przyspieszamy w tym zakresie. Zielona Góra odczuwa poprawę wynikającą z tych inwestycji. Jesteśmy liderem w zakresie wykorzystania środków w zakresie kanalizacji i wodociągów.
Dzięki wytężonej pracy, specjalistycznym i nowoczesnym technologiom w Zielonej Górze oraz gminie Zielona Góra i Świdnica wybudowano łącznie około stu czterdziestu pięciu kilometrów nowych sieci kanalizacji sanitarnej, deszczowej i wodociągowej. Przeprowadzono również renowację istniejącej infrastruktury w trzydziestu jeden ulicach miasta oraz zmodernizowano część mechaniczną i wybudowano spalarnię osadów na oczyszczalni ścieków Łącza w Łężycy. Realizacja projektu to rozwiązanie problemów w dziedzinie gospodarki wodno-ściekowej na terenie miasta i okolicznych gmin. Do zintegrowanego systemu kanalizacji sanitarnej miasta Zielona Góra przyłączono Stary i Nowy Kisielin, Przylep w gminie Zielona Góra oraz Wilkanowo w gminie Świdnica. Roboty przy budowie nowych sieci realizowano w ramach sześciu odrębnych zadań.
Zadanie pierwsze pod nazwą Osiedle Chynów, kanalizacja sanitarna pierwszy etap, objęło łącznie budowę kanalizacji sanitarnej o długości ponad cztery tysiące osiemset metrów. Wybudowane zostały również dwie przepompownie ścieków. Wykonawcą robót było przedsiębiorstwo inżynieryjno-budowlane Sanbud Wojciech Pawlik z Zielonej Góry. Koszt zadania to jeden milion sto siedemdziesiąt pięć tysięcy pięćset siedemdziesiąt siedem euro bez V A T. Budowa i renowacja systemu kanalizacji w Zielonej Górze to nazwa zadania numer dwa, w którym łącznie renowacji zostało poddane ponad dwa i siedem dziesiątych kilometra istniejącej kanalizacji na terenie miasta, a wybudowano prawie piętnaście i pół kilometra nowej sieci kanalizacji sanitarnej i ogólnospławnej. Powstało również około siedem i trzy dziesiątych kilometra kanalizacji deszczowej. Wykonawcą zadania było konsorcjum firm, których liderem jest przedsiębiorstwo inżynieryjno-budowlane Sanbud Wojciech Pawlik z Zielonej Góry. W ramach zadania numer trzy pod nazwą Budowa systemu kanalizacji w Zielonej Górze wybudowano ponad siedemnaście kilometrów sieci sanitarnej i siedem kilometrów sieci kanalizacji deszczowej. Wykonawcą robót było konsorcjum dwóch firm, których liderem jest przedsiębiorstwo handlowo-usługowe robót instalacyjno-inżynieryjnych Lic Felix Feitz z Poznania. Zadanie numer cztery. Rozbudowa centralnej oczyszczalni ścieków obejmowało rozbudowę części mechanicznej oczyszczalni i budowę spalarni osadów.
Wybudowanie nowych systemów kanalizacji sanitarnej spowodowało zwiększenie się ładunku zanieczyszczeń dopływającego do oczyszczalni ścieków. W związku z czym powstała konieczność rozbudowy części mechanicznej oczyszczalni o trzy osadniki wstępne i prasę taśmową do odwadniania osadów wstępnych. Wybudowane osadniki wstępne pozwalają na odciążenie części biologicznej oczyszczalni i uzyskanie właściwych parametrów ścieków oczyszczonych.
Nowatorskim rozwiązaniem jest wybudowana na oczyszczalni instalacja spalania osadów ściekowych, która ruszyła jako pierwsza tego typu spalarnia w Polsce. Dzięki niej dziesięciokrotnie zmniejszy się ilość osadów powstających w procesie utylizacji. Wykonawcą inwestycji na oczyszczalni w Łężycy była Hydrobudowa Polska S A. Zadanie numer pięć pod nazwą Budowa i renowacja systemu wodno-kanalizacyjnego w Zielonej Górze obejmuje renowację istniejącej sieci kanalizacyjnej w mieście Zielona Góra o długości około siedem i osiem dziesiątych kilometra oraz budowę łącznie ponad dziesięć i sześć dziesiątych kilometra kanalizacji sanitarnej w ulicy Sulechowskiej, na osiedlu Mazurskim, osiedlu Jędrzychów jeden i Jędrzychów pięć oraz wybudowanie ponad pół kilometra sieci wodociągowej i prawie pół kilometra kanalizacji deszczowej na osiedlu Mazurskim. Wykonawcą zadania jest konsorcjum firm, którego liderem jest Hydrobudowa dziewięć Przedsiębiorstwo Inżynieryjno-Budowlane S A. Zadanie numer sześć. Budowa systemu wodno-kanalizacyjnego w gminach Zielona Góra i Świdnica to największe z wszystkich zadań projektu. Wykonawcą zadania jest konsorcjum zielonogórskich firm na czele z liderem Przedsiębiorstwem Budownictwa Ogólnego Spółka z o o. Zadanie objęło budowę kanalizacji sanitarnej w miejscowościach Przylep, Nowy i Stary Kisielin oraz kanalizacji sanitarnej i sieci wodociągowej w Wilkanowie. Łącznie w Przylepie wybudowano ponad dwadzieścia trzy kilometry kanalizacji sanitarnej, w Starym Kisielinie ponad dziewiętnaście i sześć dziesiątych kilometra, a w Nowym Kisielinie około trzynaście i osiem dziesiątych kilometra. W Wilkanowie powstało ponad sześć i osiem dziesiątych kilometra sieci wodociągowej i ponad dziewięć kilometrów kanalizacji sanitarnej.
Budowa kanalizacji była najbardziej oczekiwaną i największą inwestycją w dziejach Przylepu. Mieszkańcy będą mogli włączyć się do kanalizacji, co zmniejszy również koszt wywozu czy opłat za ścieki.
Oceniając inwestycje kanalizacji w oparciu o poprzednie inwestycje, była to najbardziej uciążliwa inwestycja dla mieszkańców. Jednak efekt końcowy to wymierna korzyść ekonomiczna i ekologiczna. Mamy obecnie w Kisielinie już wszystkie media. Pozostała nam jeszcze sprawa dróg. I mieszkańcy Starego Kisielina mogą żyć i mieszkać jak przystało na dwudziesty pierwszy wiek.
Całkowity koszt projektu to czterdzieści osiem milionów osiemset osiemdziesiąt tysięcy siedemset czterdzieści jeden euro, z czego pięćdziesiąt cztery i pół procent to rzeczywisty wkład Unii Europejskiej. Pozostałą część zapewniły środki własne zielonogórskich wodociągów, w tym kredyt konsorcjalny i pożyczki inwestycyjne. Pierwotna decyzja Komisji Europejskiej z grudnia dwa tysiące czwartego roku dla projektu zakładała najwyższe z możliwych dofinansowanie z Funduszu Spójności w wysokości osiemdziesięciu pięciu procent. Jednak ogromną rolę na zwiększenie kosztów miał wzrost kosztów robót budowlanych i spadek kursu euro. Projekt realizowały Zielonogórskie Wodociągi i Kanalizacja Spółka z o o, beneficjent środków unijnych i obecny operator wybudowanej infrastruktury. Sprawna realizacja pierwszego etapu inwestycji i jej zasięg są dowodem na umiejętne wykorzystanie unijnych środków.
Zakończenie realizacji pierwszego etapu kanalizacji gminy Zielona Góra to ogromny sukces. Myślę, że musi się on przełożyć na zadowolenie mieszkańców, przede wszystkim mieszkańców, z tego powodu, że będą mogli żyć w czystym, leśnym środowisku. Dlatego też ogromnie się cieszę, że jest szansa na realizację drugiego etapu Funduszu Spójności, gdzie zostaną skanalizowane dwie kolejne miejscowości, a kanalizacja w tych właśnie miejscowościach będzie również szczególnym zadowoleniem dla wszystkich mieszkańców.
Zrealizowany projekt zapewni odbiór jak największej ilości ścieków sanitarnych, które trafią na oczyszczalnię, gdzie ulegną ostatecznej utylizacji. Ograniczy niekontrolowane zrzuty ścieków do środowiska. Nowe, szczelne przewody kanalizacyjne zapewnią skuteczną ochronę wód powierzchniowych i warstw wodonośnych. W ogólnej ilości ścieków ograniczona zostanie ilość wód infiltracyjnych.
Realizacja projektu wymagała dużego wysiłku, nie tylko logistycznego i organizacyjnego, ale również ze strony zielonogórskich wodociągów i wykonawców. Chciałbym serdecznie podziękować mieszkańcom za wyrozumiałość i cierpliwość wynikającą z problemów towarzyszących tej inwestycji. Przed nami drugi etap budowy sieci wodno-kanalizacyjnej na terenie miasta Zielonej Góry w ramach drugiego etapu projektu.
Po zrealizowaniu kolejnych etapów projektu zostanie rozwiązany problem gospodarki wodno-ściekowej na terenie całej aglomeracji Zielona Góra. Realizowane projekty pomogą zmniejszyć gospodarcze i społeczne różnice pomiędzy obywatelami Unii Europejskiej.